Blisko 400 osób wzięło udział w wigilijnym spotkaniu osób starszych i samotnych w Gminnym Domu Kultury w Ruścu. Gości przywitał wójt Dariusz Woźniak, który był jednym z inicjatorów takich gminnych wieczerzy, a wszystko zaczęło się aż 8 lat temu.
Kilkaset osób uczestniczy w tej wigilii każdego roku. To świadczy o tym, że ludzie potrzebują czegoś takiego. Ludzie potrzebują spotkać się, porozmawiać, a szczególnie ludzie samotni, kiedy często codziennie nie mają tej okazji, gdzieś tam w domu, w pojedynkę jakoś spędzają to życie. 8 lat temu wymyśliliśmy, żeby coś takiego organizować. Podobnie jak 8 lat temu wymyśliliśmy, żeby organizować nie Dzień Kobiet, a Tydzień Kobiet. I też się okazało, że jest to niezwykle potrzebne i że cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Tutaj w przeddzień Wigilii możemy podzielić się z mieszkańcami naszej gminy wspólnie opłatkiem, życzyć sobie zdrowia, życzyć sobie radości, życzyć sobie dużo sił, żeby wytrwać na tym jakby nie było ciężkim życiu na ziemi. Na wszystkich tego rodzaju spotkaniach przesłaniem jest, abyśmy się spotkali się w wieczności i taką mam nadzieję.
Zanim jednak mieszkańcy mogli się przełamać opłatkiem, obejrzeliśmy występ dzieci z naszej gminy, które przygotowały jasełka. Przedstawienie wszystkim się bardzo podobało, a dlaczego wyjaśnimy właśnie teraz.
Kiedyż przyjdzie Pan Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie, to ta noc to wszystko zmieni, zejdzie wreszcie władca ziemi, da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów sławi.
To jednak nie koniec występów. Jak zwykle przy takich okazjach wierszem pochwaliła się pani Marianna Włodarczyk z Zalasów.
Panie wójcie, w dniu Twego imienia, więc składam Ci jak najserdeczniejsze życzenia. Jak marmur się kruszy, a róża więdnieje, niech przyszłość pana wójta zawsze istnieje. I na dodatek chciałam Ci podziękować, żeś mnie zaprosił na ten opłatek. Panie wójcie, no i cóż, za to Ci wręczam bukiecik róż.
Od kilku lat w przygotowaniach do kolacji wigilijnej, choć oczywiście nie tylko w tym, pomaga Bank Żywności z Łodzi, stąd też wizyta byłej szefowej tej organizacji. Za te wszystkie lata współpracy specjalne podziękowania złożył wójt Dariusz Woźniak.
Działamy na polu pomocy społecznej. W tamtym roku minęło 15 lat, czyli już 16 lat, a wszystko zaczęło się od Jacka Kuronia, który w latach 90. ubiegłego stulecia wymyślił taki Podpatrzył, powiem, że nie wymyślił, tylko podpatrzył taką rzecz we Francji, że po prostu ileś żywności marnuje się, a ta żywność z jednej strony może służyć najuboższym, a z drugiej strony nie będzie niszczyła środowiska przez jej utylizowanie. I takie organizacje jak nasza są w całej Europie. Najsilniejsza grupa jest we Francji.
Taka jest idea Banku Żywności, który także w trakcie roku stara się pozyskiwać jedzenie i rozdawać je wśród osób potrzebujących. Mleko, ser czy ryż niejednokrotnie trafiały do mieszkańców całego naszego powiatu, w tym także do gminy Rusiec.
Gmina Rusiec jest moją perełką, jeżeli nie diamentem bym powiedziała, dlatego że po prostu my działamy na terenie całego województwa, a 4 lata temu wójt gminy Rusiec, jako jedyny wójt z województwa, sam wypatrzył w internecie, co robimy, sam do nas przyjechał i od tej pory zaczęła się nasza współpraca, która po prostu służy mieszkańcom gminy, prawda? Jest jeszcze jedna rzecz, dlatego że pomoc, którą kierujemy, ta pomoc musi być rozprowadzana przez organizacje pozarządowe, bo w ogóle ten program jest po to, żeby po prostu działały, zajmowały się nim organizacje pozarządowe, jako te podmioty, które są najbliżej potrzebujących, prawda? No i a macie akurat takie szczęście, że na terenie waszej gminy jest Stowarzyszenie na Rzecz Szkoły Woli Wiązowej i pan Krzysztof Gajda, który jest prezesem, no z nami na co dzień współpracuje.
I ta współpraca będzie zapewne kontynuowana w przyszłych latach. Wigilia to czas łamania się opłatkiem i składania sobie życzeń. Czego możemy życzyć mieszkańcom gminy Rusiec?
Najważniejszym życzeniem to jest, żeby człowiek potrafił się uśmiechnąć do człowieka, żeby sąsiad potrafił uśmiechnąć się do sąsiada, żeby dziecko uśmiechało się do rodziców, rodzice do dziecka, żeby znikła spośród ludzi wrogość, niezadowolenie, zazdrość, zawiść, bo jest wiele takich sytuacji, gdzie sąsiad przez kilkanaście czy kilkadziesiąt lat nie rozmawia z drugim sąsiadem. Dla mnie jest to nie do pojęcia, bo przecież to nasze życie na tej ziemi jest takie krótkie, tak szybko przebiega i cała siła i cała wspaniałość polega na tym, jeżeli redaktor ze mną potrafi sobie podać rękę, potrafimy się uśmiechnąć i powiedzieć sobie coś miłego, życzyć sobie zdrowia, no i oczywiście spotkania się w wieczności.
A my przyłączamy się do życzeń wójta. Od siebie dodajemy jeszcze zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Tego życzy redakcja portalu inforusiec.pl.